Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu. Jak już zauważyliście po tytule, dzisiaj będzie vlog tematyczny. Vlog tematyczny i będzie to vlog na temat terapii tlenowej. Na zaproszenie Studio Impuls Zdrowia, które mieści się w Gdańsku przy ulicy Wegi dwadzieścia dwa A w dzielnicy Osowa, będę miała możliwość skorzystać z komory hiperbarycznej, czyli z tak zwanej terapii tlenowej. I tak tu od razu na początek Wam powiem, że jeżeli ktoś będzie zainteresowany tematem, jeżeli jesteście z Gdańska, z Trójmiasta, z okolic i z tego rodzaju terapii będziecie mieli ochotę skorzystać właśnie w Studiu Impuls Zdrowia, to tak, nawołując się na mnie, na hasło pięknie jest żyć, na terapię tlenową będziecie mieli minus dwadzieścia procent. Współpracujemy ze Studio Impuls Zdrowia, stąd taka oferta właśnie dla osób, które trafią ode mnie z social mediów, jest przygotowana. Okej, ale o samej terapii. Terapia tlenowa to w Polsce cały czas bardzo mało popularny zabieg, mimo tego, że jest to zabieg, który jest refundowany nawet przez N F Z. Natomiast no, z tej racji, że w Polsce jest niewiele placówek, które go wykonują, no to terminy oczekiwania na zabiegi w ramach świadczenia N F Z-u są niestety długie. Natomiast, no, jak możecie się domyślać, są właśnie placówki prywatne, które tego rodzaju terapię oferują i myślę, że teraz na fali tych wydarzeń, z którymi mamy do czynienia, no to właśnie terapie tlenowe i komory hiperbaryczne będą tylko zyskiwały na popularności. Stąd ja też się postaram Wam tutaj przybliżyć, o co tak w ogóle z tymi komorami i z tą terapią chodzi i jak właśnie wygląda cały zabieg. To, co warto sobie tutaj też uszczegółowić, to to, że terapia tlenowa ma zastosowanie nie tylko przy wskazaniach medycznych, ale też przy wskazaniach kosmetycznych. Natomiast no, o tych medycznych z racji właśnie na wydarzenia na świecie mówi się ostatnio po prostu więcej. Natomiast za chwilę powiem o wskazaniach, powiem o przeciwwskazaniach, pokażę Wam przebieg samego zabiegu, ale czym w ogóle jest ta terapia tlenowa, to tak najogólniej mówiąc, pacjent zamknięty w tej komorze hiperbarycznej poddawany jest działaniu czystego tlenu pod zwiększonym ciśnieniem. Dzięki temu tego tlenu dostaje się do organizmu więcej niż przy normalnym wdechu. No, znaczenie tlenu dla organizmu jest niepodważalne i tutaj właśnie dzięki temu, że mamy ten tlen pod zwiększonym ciśnieniem, no to dostanie się go zwyczajnie więcej niż jak teraz i do Was mówię i też jestem w procesie wdechu, wydechu i przy wdechu, no to w tej terapii tego tlenu dostarczymy nieporównywalnie więcej. Druga sprawa jednak to też to, że tego tlenu zwyczajnie jesteśmy w stanie dostarczyć więcej również do miejsc, które zazwyczaj są niedotlenione. Okej, jakie są wskazania do zastosowania tlenoterapii, w jakich przypadkach jest zalecana? I tutaj pozwólcie, że będę posiłkowała się listą, bo lista tych wskazań jest naprawdę bardzo długa. I tak, tlenoterapię poleca się w przypadku chorób o podłożu neurologicznym, takich jak Parkinson, Alzheimer, A D H D, czy jako terapię wspomaganą w przypadkach autyzmu. Drugie, pośród schorzeń wymieniane jest również zatrucie czadem. Komora w tym wypadku nasyca krew tlenem, co pomaga wyprzeć z organizmu szkodliwy tlenek czadu. Trzecie, tlenoterapię poleca się również w wypadku trudno gojących się ran. Tlen pobudza nasze komórki naszego ciała do wzrostu i odbudowy, co przyspiesza gojenie się ran.
Tlenoterapię stosuje się także podczas chorób autoimmunologicznych, w przypadku nadciśnienia, w przypadku miażdżycy. Odżywianie organizmu tlenem sprawdza się także w leczeniu anemii, w terapii cukrzycy, gdy dosięgnie nas martwica. To również jeden z ważnych etapów po przebyciu przeszczepu, na przykład kończyny, gdy istnieje ryzyko odrzutu. Choroba dekompresyjna, nagły i niewyjaśniony niedosłuch, komora hiperbaryczna może ulżyć cierpiącym na migreny. Tlenoterapia jest stosowana także w przypadku otyłości, bo wspomaga procesy metaboliczne. No ale właśnie, jedno to są wskazania medyczne, o których Wam przed chwilą wspomniałam i ta lista jest bardzo, bardzo długa, ale drugie to są wskazania kosmetyczne, czyli przechodzimy do sekcji beauty i tego, jak tlenoterapia może wpłynąć na stan naszej skóry. Tutaj będę się posiłkowała wiadomością od Gosi ze Studio Impuls Zdrowia, którą otrzymałam, także uwaga, uwaga, jedziemy. Tlen jest odpowiedzialny za zachowanie zdrowia i witalności skóry. To on stymuluje metabolizm komórkowy, działa przeciwzapalnie, przyspiesza produkcję kolagenu, zwiększa wzrost komórek macierzystych. Mimo że oddychamy powietrzem, w skład którego wchodzi tlen, nasza skóra zmuszona jest do walki z toksynami i zanieczyszczeniami, stresem, brakiem wypoczynku. Potrzebuje zatem dodatkowego wsparcia. Im więcej niekorzystnych czynników, tym gorszy przepływ krwi i zbyt niska podaż tlenu do komórek. Niedotleniona skóra staje się blada, matowa, odwodniona, z widocznymi objawami starzenia. W związku z tym z biegiem czasu nasilają się objawy takie jak spadek elastyczności skóry, obecność zmarszczek, przebarwienia, obecność zlokalizowanych złogów tłuszczu i obrzęki. Tlenoterapia to doskonałe rozwiązanie dla skóry zmęczonej, z widocznymi oznakami starzenia i utraty elastyczności. No i teraz właśnie, jak ten tlen działa na naszą skórę? Dostarczony do komórek tlen działa odżywczo, przyspiesza metabolizm komórkowy, zwiększa napięcie skóry i spowalnia procesy starzenia. Pobudza oddychanie komórek, dając skórze bardziej elastyczny i świetlisty wygląd. Tlen ma również właściwości przeciwzapalne i antybakteryjne, powoduje zmniejszenie podrażnień. Wpływ zabiegów terapii hiperbarycznej na skórę. Stymulacja komórek tkanki łącznej właściwej, fibroblastów, odpowiedzialnych za syntezę kolagenu, który wpływa na elastyczność skóry. Drugie. Spowolnienie procesów starzenia, ujawniającego się na przykład poprzez zmarszczki, które dzięki terapii hiperbarycznej są płytsze i mniej widoczne. Będziemy sprawdzać. Zwiększanie wytwarzania komórek macierzystych zastępujących uszkodzone komórki. Przywrócenie właściwego środowiska komórkowego. Zwiększa mechanizm antybakteryjny i regeneracyjny. Usuwanie toksyn z organizmu, co sprawia, że skóra staje się promienna i odmłodzona. Wzmocnienie układu odpornościowego, a w konsekwencji zapobieganie powstawaniu zakażeń. Pobudzenie mikrokrążenia, wyrównanie kolorytu skóry. Wspomaganie leczenia trądziku, łuszczycy, atopowego zapalenia skóry, grzybicy oraz trudno gojących się ran. Szybsza regeneracja po zabiegach medycyny estetycznej.
Pozostałe wskazania dermatologiczne do stosowania tlenoterapii hiperbarycznej. Słuchajcie, tutaj jest cała lista. Nie bez powodu od małego mama mówiła, że należy się dotleniać. Mama miała rację. Słuchajcie, egzema, rumień, pokrzywka, wysypka, alergie skórne, zakażenia bakteryjne, obrzęki, uszkodzenie śródbłonka, śródbłonka, przepraszam, martwica, zapalenie skóry, rany, zmiany niedokrwienne, przeszczepy, powikłania skórne w przebiegu zakażeń, szczególnie spowodowanych przez beztlenowce. Jak widzicie, lista wskazań medycznych i kosmetycznych jest naprawdę bardzo, bardzo długa, więc generalnie można by powiedzieć, że taka tlenoterapia może pomóc każdemu z nas, bo myślę, że każdy z nas na tej liście może siebie odnaleźć. Także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam na dalszą część filmu. No ale żeby zachować poprawność, to wypadałoby powiedzieć też o przeciwwskazaniach, bo takie jak w przypadku wszelkiego rodzaju zabiegów zawsze występują i w przypadku tlenoterapii również są, choć jest ich relatywnie niewiele w stosunku do tych korzyści, które możemy osiągnąć. Także słuchajcie, jeżeli chodzi o przeciwwskazania, istnieje kilka okoliczności, które uniemożliwiają skorzystanie z takiej komory. I teraz tak, przede wszystkim wykluczeni z takiego zabiegu są pacjenci, którzy przeszli niedawno operację w okolicach klatki piersiowej lub cierpią na chorobę płuc, na przykład rozedma lub zapalenie dróg oddechowych, czy też po prostu mają w chwili bieżącej gorączkę. Przeciwwskazaniem jest również ciąża, poza sytuacją zatrucia czadem, bo tutaj się stosuje, padaczka oraz przebyty zabieg uszu. Ponadto w trakcie samego zabiegu pacjent może odczuwać nieprzyjemne doznania, które można porównać z wrażeniami podczas podróży samolotem. Jak podróż samolotem może być nieprzyjemna? Na przykład zatykanie uszu, ból głowy, a także wymioty. No to tutaj już pewnie w zależności od tego, jak reagujemy właśnie na podróż samolotem, to jesteśmy w stanie ocenić, jak nasz organizm może zareagować na komorę. Jeżeli w samolocie nie mamy żadnych nieprzyjemnych zdarzeń, no to z dużą dozą prawdopodobieństwa w komorze one również nie wystąpią. Ok, słuchajcie, jak wygląda sam zabieg, to za chwilę zobaczycie. Jeżeli chodzi o przygotowanie się do zabiegu, to informacje, które ja otrzymałam, to było to, aby zjeść lekki posiłek, ubrać się wygodnie, zabrać interesującą książkę i zabrać słuchawki. Także brzmi przyjemnie. Za chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Taka sesja trwa półtorej godziny, chociaż wiem, że w różnych gabinetach to różnie może wyglądać, od godziny do półtorej godziny. Z tym się spotkałam, przeglądając sobie materiały właśnie na temat tlenoterapii. Koszta oczywiście też są zawsze różne, tak? Tutaj w studiu Impuls Zdrowia, z którego ja korzystam, sesja półtorej godziny to koszt sto pięćdziesiąt złotych. Pojedyncza. Im więcej tych sesji wykupimy, no to oczywiście koszt tej pojedynczej sesji spada. Ok, moi drodzy, myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o zajęcia teoretyczne, tyle teorii. Najwyższa pora przejść do praktyki, także idziemy zobaczyć, jak wygląda ta terapia, jak wygląda komora. Postaram się Wam jak najwięcej w tym vlogu pokazać.
Czy korzystałaś z komory hiperbarycznej? Wiesz, na czym polega ten zabieg?
Nie, zupełnie nowe doświadczenie, tak jak tutaj też wcześniej opowiadałam, tak tyle, co sobie zdążyłam przeczytać, ale nie miałam nigdy doświadczenia z samą terapią.
Mhm. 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 Terapia hiperbaryczna polega na oddychaniu stężonym stuprocentowym tlenem w warunkach zwiększonego ciśnienia. Dzięki temu wszystkie Twoje tkanki w organizmie będą dużo bardziej efektywniej odżywione y, niż podczas y, marszu, spaceru, czegokolwiek.
Okej, a jakiego efektu mogę się spodziewać po pierwszej terapii?
Mhm. Po pierwszej wizycie możesz być senna, delikatnie zmęczona. Y, uczucie po pierwszej wizycie jest takie jak y, po całodziennym spacerze w górach, tam gdzie jest wyższe ciśnienie.
Mhm.
Będziesz się czuła też na pewno troszeczkę zmęczona.
Okej, ale rozumiem, że ten efekt się będzie w czasie zmieniał.
Tak. Y, znaczy już nawet drugiego dnia po pierwszej sesji, drugiego, trzeciego będziesz miała takiego zwanego kopa energetycznego, tak.
Drugie, druga terapia, trzecia terapia, tak? Mhm. Okej. Jak będzie wyglądał sam zabieg, sama terapia?
Y, na początku, gdy wejdziesz do komory, y, zwiększa swoją objętość i napełni się tlenem. Później będzie zwiększało się ciśnienie do jeden przecinek trzy atmosfery. W tym czasie będziesz czuła się tak jak przy lądowaniu samolotu. Będą zatykały się uszy. To wszystko. To mija po pięciu minutach.
Ja po prostu wchodzę.
Tak.
Z tego co czytałam, miałam przygotować sobie wygodne ubranie, więc wzięłam sobie nawet spodnie na przebranie, mam spodnie dresowe, tak?
Tak, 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 tak. Może być w jeansach, jak ci będzie wygodniej.
Można w jeansach, okej. Okay. Książka, jest możliwość czytania, bo czytałam, żeby zabrać książkę nawet, tak?
Książka, tak. Książka, słuchawki, dajemy tablet, można obejrzeć sobie serial ulubiony. Terapia trwa półtorej godziny, także spokojnie film, serial zdążysz obejrzeć.
Aha. Okej. No dobra, to co?
Zapraszam.
Zaczynamy. Czyli mamy taki przycisk awaryjny, gdyby nie daj Boże komuś coś się działo.
Tak. Przyciskamy. Ja tutaj będę Ciebie słyszała.
Okej, dobrze.
Tylko musimy przycisnąć tutaj ten tag.
Mhm.
E, też na początku, jak ona będzie zwiększała swoją objętość, będziesz e, czuła się normalnie. Później, gdy komora napełni się tlenem, e, będę monitorowała Ciebie tutaj przez to okienko. Kciuk do góry, wszystko jest ok.
Dobrze. Mhm.
E, trochę coś się dzieje, coś jest nie tak, kciuk w dół, przerywamy sesję.
Okej, okej.
Dobrze? W środku będzie na Ciebie czekał taki podajnik tlenu. Nakładamy go tutaj z tyłu głowy. Leżąc można tutaj sobie delikatnie na szyi wisieć. Bądź jakbyś chciała usiąść, bo jest też taka możliwość, można ułożyć sobie tutaj na skroń i ten podajnik regulujemy tutaj koło y, układu oddechowego, koło nosa, koło ust.
Mhm. Okej, ale czekaj, w pozycji leżącej mam po prostu na szyi założone.
Tak, może być, tak. Po prostu, żeby tutaj tymi dziureczkami y, przedostawał się ten stężony tlen.
Mhm.
Tu regulujemy sobie, większa dziurka mocniej, mniejsza słabiej.
Mhm. Okej.
On jest też troszkę zimny, można odsunąć sobie trochę dalej. Ten strumień jest na tyle mocny, że swobodnie będziesz oddychała tym tlenem.
Mhm. Dobrze.
Jeżeli coś spadnie, nie wiem, komuś jest niewygodnie, bo też jak wchodzą mamy z dziećmi, to często dzieci nie chcą mieć czegoś takiego.
Mhm.
Po prostu im to przeszkadza. W tej komorze i tak jest ten stężony tlen, także to wszystko i tak tym wszystkim oddychasz. Nie ma się co przejmować, nie?
Okej, w porządku. W uzupełnieniu nagramy Wam fragment, jak się pakuje do kabiny i jest to przejście, da się tutaj zmieścić, ja się spokojnie mieszczę. Uwaga, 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 uwaga. I jesteśmy.
I słuchajcie, tak jak mnie widzicie teraz, to jestem w komorze. Ta komorze, ta komora, którą było widać na wcześniejszych kadrach, napełnia się tlenem, także na pewno nie można mieć tutaj klaustrofobii, no bo jesteśmy jednak zamknięci. Jest poduszka, jest miękko pod spodem, dostałam kocyk, mam swoją książkę, mam telefon, mogę nagrywać. Dostajemy jeszcze tablet, także można sobie w międzyczasie oglądać filmy. I tak tutaj mam spędzić półtorej godziny, żeby tlen rozprowadził mi się ładnie po organizmie. Także zobaczymy. Bardzo nietypowe doświadczenie. No jesteśmy w zamknięciu i na pewno osoby, które mają lęki klaustrofobiczne, dla nich mogło to, by to być trudne doświadczenie. Na początku też jest uczucie jak przy lądowaniu samolotu, tak jak było wspomniane, faktycznie zatykają się uszy, więc trzeba przełykać ślinę. Słuchajcie, ta komora jest dość wysoka po napełnieniu, więc jakbym chciała, to mogę siąść, także gdyby komuś było niekomfortowo w pozycji leżącej, no to można po prostu usiąść, tak, i też nie będzie większego problemu, no chyba że ktoś jest bardzo wysoki, ale ja jestem w stanie tutaj bez problemu usiąść, tak, i jeszcze głową nie dotykam góry. Okej, słuchajcie, jestem już po. Pierwsze wrażenia na gorąco, wróciłam do auta. Pomyślałam, że nagram od razu, póki jeszcze człowiek jest taki, wiecie, rozentuzjazmowany tym, tym, co się wydarzyło. Jeżeli chodzi o wrażenia z zabiegu, to powiem Wam tak, na początku jest lekki dyskomfort, chociaż myślę, że on jest związany z tym, że to jest po prostu pierwszy zabieg, tak, no bo jednak zamykają nas w jakiejś komorze, coś nam tutaj szumi, tak, ta komora się nadmuchuje, więc <laughs> nie wiadomo, co się tutaj wydarzy i zaraz się przypominają jakieś tam historie, wiecie, z horrorów, że tu coś wystrzeli i tym podobne, <laughs> natomiast nie, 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 wszystko jest w pełni bezpieczne, więc bez obaw, to faktycznie takie uczucie było na początku. Później jest rozluźnienie, no miałam książkę, tak, miałam tablet, żeby ewentualnie sobie jakieś filmy poglądać, natomiast słuchajcie, <laughs> ja się rozluźniłam do tego stopnia, mi się zrobiło tam tak wygodnie, tak mięciutko było na tym materacu, że ja w pewnym momencie po prostu odpłynęłam i zasnęłam. Zwyczajnie zasnęłam w trakcie tej, w trakcie tej terapii. Miałam takie poczucie w pewnym momencie takiego rozlania trochę ciała, jakby ono się rozlało po tym materacu i zrobiło się właśnie tak błogo, że zwyczajnie, zwyczajnie przysnęłam. Mały update, jeżeli chodzi o efekty terapii, o to, jak się czuję po terapii. Pomyślałam, że zostawię tutaj tę informację, tak żebyśmy mieli takie małe, małe archiwum. Są godziny późno popołudniowe, jestem kilka godzin po e, tej terapii. Słuchajcie, to co zauważyłam, a czego nie widziałam rano, więc myślę, że to nie jest przypadek. Moja cera wygląda naprawdę dobrze. Zabrzmi to nieskromnie, <laughs> niekoniecznie to się u nas lubi, ale tak ją oceniam, tak jak na co dzień z tą moją cerą sobie obcuję i widzę, jak wygląda ona dzisiaj, to naprawdę wygląda dla mnie zauważalnie lepiej. I to jest właśnie o tyle ciekawe, że ja akurat o tej terapii tlenowej myślałam jedynie w kontekście medycznym, natomiast ona przecież nie bez wpływu pozostaje na wygląd naszej skóry, no bo mówimy o dotlenieniu komórek. Także to jest to, co ja na pewno dzisiaj zauważyłam. Druga sprawa, bo wspominałam Wam, że Jednym z częstych objawów po terapii jest zmęczenie, że człowiek jest tego dnia osłabiony, właśnie, że wcześniej chcemy się położyć spać. U mnie tego nie ma. Słuchajcie, ja jestem dzisiaj tak pełna energii, <laughs> ale to tak pełna energii, że wykonałam naprawdę więcej zadań niż miałam na dzisiaj zaplanowane. Ta energia, ten wzrost energii jest u mnie naprawdę odczuwalny. Jeżeli drugiego i trzeciego dnia człowiek ma być dopiero tak książkowo pełen energii, to zobaczymy, co to się będzie działo w tych kolejnych dniach, ale ja dzisiaj po prostu góry mogę przenosić. Także jeżeli chodzi o takie pierwsze wrażenia, no to to, co zauważyłam, cera, tak ja to wiążę, a drugie u mnie naprawdę wystąpił znaczny wzrost energii. I dzień dobry, dzień dobry, widzimy się dnia kolejnego. Chciałoby się rzec, kolejny piękny, słoneczny dzień. E, kilka dni później moja trzecia sesja tlenoterapii. Dzisiaj jestem w ogóle świeżo po treningu I M S. Tlenoterapia jest akurat przy I M S-ie bardzo polecana. Jutro podobno w ogóle nie będę miała zakwasów dzięki tlenoterapii, więc sprawdzimy. I widzimy się już z wnętrza kabiny. Tutaj pewnie troszkę dodatkowo szumi, bo to jest ten podajnik z tlenem. Przygotowujemy się do startu. Komora napełnia się. Spójrzcie, tutaj widać część maszynerii. Tutaj jest akurat wskaźnik ciśnienia i on się będzie podnosił za chwilę stopniowo. Zamek zapięty. Tutaj są wszystkie informacje bezpieczeństwa. No a ja sobie leżę. Okej. <laughs> I to jest właśnie ten motyw, o którym Wam mówiłam. Także kontrolujemy cały czas sytuację. Mały update, jeżeli chodzi o ciśnienie w kabinie. Tak jak Wam pokazywałam, wskazówka no startowała od zera, tak, mamy prawie czterdzieści, no trzydzieści z ogonkiem i przede mną właśnie jeszcze godzina takiego relaksu, no bo relaksem trzeba to nazwać. Wiecie, no i tak nie ma możliwości wyjścia stąd, więc można sobie bez żadnych wyrzutów sumienia spać, przeglądać fejsika, <laughs> nagrywać vlogi czy stories, tak jak ja to robię, coś tam sobie robić na telefonie, czy tak jak Wam wspominałam na samym początku, tak przy okazji pierwszej wizyty po prostu obejrzeć sobie jakiś film na tablecie, bo tablet też jest udostępniony. No dobra, to ja chyba idę spać, także widzimy się jeszcze później. Okej, słuchajcie, ja w takim bądź razie bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeszcze na koniec oddam głos Gosi, która się Wami tutaj zaopiekuje, jak zdecydujecie się na zabieg.
Tak, zapraszamy do naszego studia w Gdańsku. To jest Impuls Zdrowia. Znajdujemy się przy ulicy Wegi dwadzieścia dwa A przez dwa.
Ja Wam jeszcze wszystkie informacje tutaj adresowe, konto na Instagramie, konto na Facebooku zostawię również w opisie. Także zapraszamy i tak jak mówiłam wcześniej, na hasło Pięknie jest żyć będzie obowiązywał rabat dwadzieścia procent na zabiegi tlenoterapii.
Tak, promocja.
Także zapraszamy i wszystkie informacje znajdziecie również u dołu.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.